Czołem moja armia, z tej strony instruktor pierwszego kontaktu. W poprzednim tygodniu nie było materiału, dlatego że dopadła mnie infekcja gardła. Jak widzicie, mój głos wraca do normy, dlatego postanowiłem nagrać materiał. Jak Wam powiedziałem, przyjdą do mnie dwie paczki i odebrałem je, dlatego dzisiejszy materiał będzie im poświęcony. Oczywiście, jak widzicie, zauważyliście, założyłem shorta, po prostu przeglądałem telefon, żebyście coś mieli w tamtym tygodniu, żebym Was nie zostawił z pustym kanałem. I jestem dość mile zaskoczony, bo został on dość ciepło przyjęty. Dlatego też będę wrzucał shorty, bo duża oglądalność została wyświetlona w tak bardzo krótkim czasie. Jak widzieliście, nasz konkurs dobiegł końcowi i niestety zgłosiły się do mnie tylko trzy osoby. Stety, niestety, bo postanowiłem podwoić nagrodę, tak, zamieściłem specjalny rozkaz personalny z podziękowaniem w udziału w konkursie, więc ten konkurs mamy zamknięty. Niedługo jubileusz, kolejny, będziemy mieli dwieście subskrybentów i z tej okazji rozlosujemy również naklejki i ja mam jeszcze pomysł na jeden projekt, ale na razie nie będę go zdradzał. Dlatego, drogi widzu, jeśli chcesz dołączyć do mojej armii, no to koniecznie polub ten film i zasubskrybuj mój kanał. A teraz, nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie do oglądania. No i dzisiaj tak szybciutko, nie będę Wam przedłużał, też nie będę się męczył z tym gardłem. Przyszły materiał zrobimy z montażu, powróci do nas nasz karabinek Son of Gun. Zacznijmy od rzeczy bardziej oczywistej. Jest to pas do broni. Kupiłem go eksperymentalnie na dość dużym portalu aukcyjnym, też na literkę A. Ja nie będę go tutaj e, sponsorował, tak? I od razu mówię, nie jest to Allegro. I kupiłem go za, uwaga, piętnaście złotych. Dobrze słyszeliście, piętnaście złotych. Była taka promocja, że po prostu jeśli zrobimy pierwsze zakupy, to cena nam drastycznie spadnie. I ten pas kupiłem właśnie za taką cenę. Nie wiem, jak im się to opłacało wyprodukować, wysłać z tak daleka. No ale powiem, że jak przyszedł do mnie, zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Oczywiście to jest podróbka Magpula, tak. I on jest mocowany na gniazda Q D, tak, wciśnij kropki. One są wykonane z metalu, więc jestem z tego zadowolony. Sam pas jest gruby, nylonowy. Dużym plusem są te szwy, one naprawdę są bardzo grube. Mam nadzieję, że to będzie widać. Ta klamerka duża, oczywiście jest do przerobienia z pasu dwupunktowego na jednopunktowy, tak. Wystarczy wcisnąć, to się pewnie trzyma i wtedy mamy pas jednopunktowy. Ja go kupiłem z, z myślą, że będę go stosował jako dwupunktowy i po prostu niech tak zostanie. Już ja go przymocowałem na karabinek, podrzucałem, oczywiście w kontrolowanych warunkach nad łóżkiem, no i te e, wtyczki po prostu się nam trzymają pewnie.
Minusem jest to te klamerki dwie, bo one są wykonane z tworzywa. Ale jeśli miałbym się doszukiwać plusów, to nie będą nam rysować broni oczywiście, bo metalowe będą nam rysować, ale za to będą bardziej trwałe. Więc ja na razie to zostawiam, zobaczymy, ile to wytrzyma. No naprawdę, chyba nic lepszego nie znajdziemy w porównaniu i stosunku jakości do ceny. Więc mówię, same te gniazda kosztują dwadzieścia złotych. Tutaj mamy dwa, więc <laughs> nie wiem, jak mi się to opłacało, ale ja się czuję po prostu korzystny na tej aukcji, tak? Kolejną rzeczą, którą chciałbym zamocować do karabinka Asadon Gun. Jak Wam mówiłem w pierwszej części, ten chwyt A dwa mnie mocno denerwował. To wycięcie było zupełnie niepotrzebne, ale rozumiem, że tak został skonstruowany. Dlatego kupiłem po zaczerpnięciu opinii od chłopaków, moich znajomych, co służą w wojsku, tak. Ja sam strzelałem właśnie z grota i nie zwróciłem uwagi na ten chwyt, ale postanowiłem go kupić i zamocować, tak. Co mogę powiedzieć? Chłopaki z Radomia zrobili dobrą robotę. Jest wykonany bardzo solidnie, tak. Ten stipling, który jest tutaj, jest ok, tak. Nie jest on aż tak bardzo agresywny, ale sądzę, że na potrzeby karabinka to nie jest broń krótka. W zupełności wystarczy. Wytłoczone mamy logo fabryki broni na górze, jak i na dole. Omówmy go po kolei, tak. Tu mamy fakturkę. Z przodu, jak i z tyłu jest taka sama, która zapewnia nam stabilny chwyt. I uwaga, bardzo, ale to bardzo duży plus. Zwróćcie uwagę, że tu jest takie zgrubienie i ono jest, powiem, dopasowane idealnie pod moją ręką. Ja mam dość duże te dłonie, ale zwróćcie uwagę, że gdy chwycę, to po prostu nie ma opcji przez to zgrubienie, żeby ten chwyt mi się wyśliznął z ręki, tak? Jest to bardzo pewnie siedzi w ręku, więc dlatego panowie z Radomia, chapeau bas, zrobiliście kawał dobrej roboty. Jeśli chodzi o te wycięcia, tutaj mamy dziurkę na śrubę, którą będziemy mocować. Jak zamocować, to Wam pokażę w następnym materiale. No i otwór mamy na sprężynkę i też Wam pokażę, tak, tu nie będziemy nic więcej używać. Sam ten schowek, który jest na dole, ja tutaj nic nie będę przenosił. Zwyczajnie tędy wkręcimy sobie śrubę. Więc w przyszłym tygodniu będzie materiał z montażu pasa oraz chwytu pistoletowego do karabinka A R piętnaście. Niedługo mamy nowy jubileusz, dwieście subskrybentów. Rozrysujemy naklejki. No i ja mam tutaj już w głowie pewien pomysł, ale na razie nie będę go zdradzał. Zobaczycie go na moim kanale. A teraz pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.